Ogromnym problemem naszym, a szczególnie no, trzech szpitali, ogromnym problemem są nadwykonania. I to nie są tylko nadwykonania tegoroczne, ale niepłacone nadwykonania od dwa tysiące dwunastego roku. To powoduje, że my jako jednostki publiczne musimy świadczyć usługi bez względu na to, czy mamy kontrakt, czy nie mamy. To powoduje, że musimy się zadłużać, ponosić koszty, nie mamy za to płacone. Dochodzi nawet do takiej sytuacji, szczególnie już w tym roku, że nie mamy płacone nawet za świadczenia ratujące życie, za oddział intensywnej terapii, za świadczenia nielimitowane. To jest absolutnie niedopuszczalne, żeby, żeby Mazowsze dysponowało tak małymi środkami finansowymi. My pozwoliliśmy sobie tutaj na tym spotkaniu również przedstawić nasze wątpliwości co do redystrybucji środków na Mazowszu na poszczególne jednostki. I to też jest ogromny problem. Tutaj widzimy życzliwość ze strony Narodowego Funduszu Oddziału Mazowieckiego. Muszę powiedzieć, że pierwszy raz widzę tego typu życzliwość i mam nadzieję, że, że w jakiś sposób wspólnie spróbujemy się porozumieć. Nie będą to łatwe rozmowy, będą bardzo trudne, ale dążeniem naszym jest przede wszystkim to, żeby zapewnić bezpieczeństwo naszym pacjentom.
Okazuje się, że nasze szpitale, dla których organem założycielskim jest samorząd województwa mazowieckiego, mają nadwykonania na kwotę sześćdziesiąt dwa miliony złotych. To jest problem. W związku z tym chcemy porozmawiać z funduszem o tym, żeby tak kontraktować świadczenia na przyszły rok, żeby w sposób bezpieczny przeprowadzić te placówki. Po raz pierwszy mamy do czynienia z takim bardzo partnerskim podejściem funduszu. Prezentujemy dzisiaj nasze uwagi, prezentujemy zastrzeżenia do dotychczasowych kontraktów i mam pewność, że te uwagi może nie, nie w stu procentach, ale że zostaną uwzględnione. Mamy świadomość, że łatwiej o dostęp do lekarzy tutaj w Warszawie, ale chcemy, żeby ten dostęp do lekarzy, do świadczeń był tak samo dobry w mniejszych placówkach. Oczywiście cały czas mówię o tych naszych placówkach, dla których organem założycielskim jest samorząd województwa mazowieckiego.